Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, dzisiaj dzień jak co dzień, czyli człowiek mało pamięta, jak się nazywa. Etap pod tytułem kręcenie podłogi. Wprawdzie jest to taka techniczna podłoga nad garażem, która jest jednocześnie, czym jest jednocześnie stropem dla takiego stryżku, gdzie będą trzymane różne graty, no ale to oczywiście namokło przez pewien czas, deski znów wypaczone, pokrzywione. Także raz w palec, raz w deskę, raz po wkręcie, raz po kolanie. Tak jakoś pomału idzie. Równie dramatyczne, chciałoby się powiedzieć. Oczywiście to może niezbyt smaczny żart, ale niekoniecznie. Proszę Państwa, właśnie chciałbym trochę przekuć ten balonik groźnej, tragicznej, wojennej niemalże atmosfery, jaka się dzieje na Białorusi. No to powiedzmy, że równie dramatyczne jak moje nabijanie podłogi, sceny dzieją się na Białorusi. I tak sobie, proszę Państwa, pomyślałem, że co tak naprawdę się tam dzieje. No, prymitywna prowokacja ze strony Łukaszenki i Putina. Dzisiaj jakaś tam Komisja Europejska, bo ja ich nigdy nie odróżniam, co tam, co jest od, od czego, no ten Trybunał jeszcze C U E jakoś tam kojarzę, jaki ma odrębny byt, ale w całym tym kołchozie to ciężko mi się poruszać. W każdym razie oni orzekli dzisiaj, że Putin nie ma z tą akcją nic wspólnego, a w każdym razie nie jest to główny odpowiedzialny. No proszę Państwa, chciałoby się powiedzieć, jedzie mi tu czołg. No ale to jest charakterystyczne dla tego tworu, który się nazywa Unia Europejska. Oczywiście jest to akcja Putina, jest to akcja Łukaszenki. To bardzo prosty, prymitywny wręcz numer w starym kagiebowskim stylu. Podrzucenie emigranci na granicy. Co jest oczywiście barbarzyństwem podwójnym, bo ci ludzie zapłacili. No zapłacili wprawdzie za operację nielegalną, bo zapłacili, nie wiem, czy Państwo wiecie, myślę, że wiecie, no ale dla porządku przypomnę pokrótce, jak to wygląda. Tym przemytem, głównie z Iraku, Syrii, z, z państw arabskich, zajmują się służby Łukaszenki, ludzie, którzy mają tam swoje biznesy mafijno, mafijno-esbeckie. Oni tutaj ściągają poprzez rozmaite biura podróży. Mówi się również o tym, że to właśnie Putin uruchomił jakieś tam e, swoje e, macki w tych krajach i po prostu najzwyczajniej w świecie zapraszał tych ludzi na tak zwaną wycieczkę do, do Mińska, a tutaj oni mieli być dalej przerzucani nie do Polski, proszę Państwa, do Niemiec. I to jest cała tajemnica tej operacji. No i w pewnym momencie ten biznes jakoś spuchł, nastąpiło przepełnienie, bo coraz ciężej było przerzucać tych ludzi do, do Niemiec. No i jest sytuacja taka, jaka jest. Wszystkich tych klientów, takich nazwijmy, wycieczkowiczów w cudzysłowie, pozbierali z Mińska i okolic i przywieźli na polską granicy. I proszę Państwa, prócz y, takich aktów agresji jak strzelanie gdzieś tam w powietrze od czasu do czasu, chociaż to też są informacje takie przekazywane nie do końca ściśle, mam wrażenie, no i ataku łopatą na, no dzisiaj dobrze, dobrze powiedział jeden z posłów Konfederacji, na pseudopłot, no proszę Państwa, ja bym się wstydził coś takiego naprawdę postawić, zbudowany na kijach od szczotek, no to tam nic wielkiego, proszę Państwa, się nie dzieje. Oczywiście w wymiarze politycznym jest to akt agresji, to akt najwyższej agresji, coś, co się między cywilizowanymi krajami raczej nie zdarza, no ale wiemy, że mamy do czynienia z krajami wschodnio, prawie wschodnioazjatyckimi, więc ich metody są takie, jakie są od wieków niezmienne i ani ci ludzie się nie zmienią, ani ich pomysły na uprawianie polityki się nie zmieni. Natomiast po drugiej stronie, po stronie polskiej, no to mamy oblężenie twierdzy, mamy coś, no proszę Państwa, jakby syreny były w trzydziestym dziewiątym. Takie podniesiony próg emocji, żeby nie powiedzieć histerii, postawienie niemalże całego kraju na baczność, snucie jakichś tragicznych, dramatycznych wizji. No i tak sobie myślę, nie daj Boże oczywiście, co by się stało, gdyby rzeczywiście mieliśmy do czynienia z jakimiś aktami agresji, strzelaniną, nie, nie daj Boże z trupami, z autentyczną jakąś rebelią, jakąś formą wojny, już nie tak zwanej hybrydowej, ale po prostu wojny, czy akcji jakichś tam prowoko- prowokacyjnych, w którym padałyby ofiary. No, proszę Państwa, żyjemy w takim zwariowanym świecie, że dziś naprawdę niewiele trzeba. Nie trzeba kampanii wrześniowej jak w trzydziestym dziewiątym. No wystarczy trochę telewizji, wystarczy parę tego rodzaju prowokacji, natychmiast grono tak zwanych ekspertów, czyli pożytecznych idiotów, jak to mówiliśmy w poprzednim odcinku, będą się zastanawiały nad prawami człowieka, będą się zastanawiały nad e, czymś, no, co wschodnioazjatyckie ludy bardzo często urządzają, czyli granie dziećmi, kobietami, podrzucanie również na tą granicę kobiet w ciąży. Wiem, że tam doszło do jakichś dramatycznych sytuacji, ale na litość boską, no właśnie po to to jest robiono, dlatego to jest robione przez tych barbarzyńców w taki sposób, aby to rzucić na nasze sumienia i abyś, abyśmy to my e, musieli ponosić konsekwencje cudzych grzechów i ponosić e, i tłumaczyć się z, z cudzego barbarzyństwa. No, ktokolwiek ma odrobinę oleju, no to wie, że dokładnie temu, temu mają te akcje służyć. No i teraz, proszę Państwa, jeśli głównym problemem w Polsce e, takich podmiotów jak T V N jest to, że oni nie mogą tam biegać z kamerami i przekazywać informacji, rzetelnych informacji, jak, ono, jak oni to mówią. Proszę Państwa, czy widzieliście jakąkolwiek rzetelną informację ze strony tych e, mass mediów? No tam najbardziej Hitową informacją to były dzieci z Michałowa, czyli granie na emocjach, produkowanie tandetnych sensacji. No i co by nie myśleć o Kaczyńskim, co by o nim nie mówić, ale on dzisiaj powiedział bardzo, nie wiem czy dzisiaj, czy to był jakiś cytat, on powie w wcześniejszej wypowiedzi, w każdym razie dzisiaj go widziałem w telewizji, on dzisiaj powiedział taką rzecz, że Amerykanie przegrali wojnę w Wietnamie, między innymi dlatego, że tam był, że tam były media. Proszę Państwa, oczywiście w T V N-ie i w okolicach to jest jeden wielki śmiech, ale tu się nie ma z czego śmiać. No, ktokolwiek zna chociaż trochę historię z tamtego okresu, to wie, że wszelkie mocne pra- kampanie propagandowe związane z Wietnamem były, były w mediach non-stop i bazowały właśnie na tych wszystkich dramatycznych obrazkach yy, wojennych. No a co się może dziać, proszę Państwa, na wojnie? No, jak sama nazwa wskazuje, sielanki, przedszkola, yy, to tam nie ma. No i jeszcze raz wrócę do tej głównej myśli. No co by się działo, co by się działo w Polsce? Już nie, nie wspomnę o tych wszystkich karygodnych zachowaniach opozycji, bo myślę, że tutaj jeszcze to nieszczęsne P O jako tako się zachowało, no ale co to dzisiaj wyczyniał jakiś tam Włodek Czarzasty i ta część lewicy, no to, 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 to można tylko zapłakać. No to, to tak jakby rzeczywiście tutaj była jakaś grupa sterowana prosto z Moskwy, to zresztą to są spadkobiercy tego rodzaju układów. To przyzwoicie, rozsądnie zachował się P S L i Kosiniak-Kamysz. Słusznie, jeśli już krytykować coś, no to w takim kierunku, jak zrobił to jeden z posłów Konfederacji. No jako tako zachowuje się, zachowuje się Platforma, o dziwo, ale oni wiedzą, że jeśli popłyną za bardzo w kierunku tych propagandowych hasełek, bo dla nich to jest czysta propaganda, a nie żadne wartości czy obrona praw człowieka i tak dalej, i tak dalej. To na tym po prostu popłyną, bo Polacy się boją tej sytuacji, która się wytworzyła na granicy białoruskiej. Proszę Państwa, proszę Państwa, żyjemy w czasach zwariowanych, kiedy jakakolwiek akcja militarna, nazwijmy to tak ogólnie, związana z realnym bronieniem granic, no wiąże się z medialną, z, z medialną histerią i roztrząsaniem jakichś pseudohumanitarnych wartości, na których oczywiście robią kariery i pieniądze poszczególni eksperci i sławy, i celebryci, i aktorzy, o czym też już wczoraj wspominałem. Czyli mamy do czynienia z czymś, co się nazywa paraliżem. Też swego czasu napisałem taki felieton oceniający jakby możliwości techniczne, technicznych reakcji w przypadku takich ekstremalnych zagrożeń po stronie tak zwanych państw demokracji liberalnej, czyli niby takim państwem jak jesteśmy i w całym tym bloku Unii Europejskiej, i ze strony takich państw jak Białoruś i Rosja. I tutaj, proszę Państwa, szala po stronie Rosji, Białorusi i podobnych państw, no to wręcz uderza o ziemię, a nie ma mowy o jakiejś tam delikatnej przewadze. No to są państwa, no oczywiście ja bym w takim państwie nie chciał żyć, ale jeżeli chodzi o sprawność tą militarną, sprawność podejmowania decyzji, sprawność polityczną w podejmowaniu takich kroków, których, na które państwo demokratyczne sobie pozwolić nie może, no to to jest przepaść, proszę Państwa. Oni mogą w każdej chwili i, i, i w dowolny sposób urządzić jakąkolwiek prowokację i nie mają z tym żadnych wewnętrznych problemów tego typu, jak mamy tutaj w Polsce, że jakaś tam opozycja dostaje na głowę, czy jakiś tam T V N problemem głównym i problemem dnia robi to, że oni tam nie mogą biegać po tych granicach, granicy niczym Sterczewski i szukać tanich, tanich sensacji. No to się, proszę Państwa, tak fajnie mówi, ale nie daj Boże, żeby doszło do jakiejś dużo poważniejszej sytuacji, bo to, co się dzieje na granicy białoruskiej w wymiarze politycznym jest oczywiście poważne, poważne, natomiast w takim wymiarze praktycznym, no to, to tam przecież nie stoją czołgi, tam nie stoi armia, no to tam stoją, stoi co prawda kilkaset cywilów ochranianych przez białoruską bezpiekę, no ale na litość boską, no to, to, to nie jest zagrożenie na poziomie wojny, czy, czy stanu wojennego, czy nawet jakichś paramilitarnych, paramilitarnych akcji, jak nam się to usiłuje politycznie poukładać i, i dla odmiany w tej drugiej telewizji, która pokazuje tak samo wypaczony obraz sytuacji, tylko w drugą, po drugiej stronie medalu, mam na myśli oczywiście dziennik telewizyjny Kurskiego. No to w takim świecie medialnym i w takich realiach demokracji liberalnych my praktycznie stajemy się bezbronni. Bo jeśli w sumie prosta sytuacja do opanowania, bo jeszcze raz powtórzę, nie ma tam armii, nie ma tam czołgów, nie ma tam broni, jest tam grupka kilkuset osobowa, wyposażona w łopaty i siekiery do jakichś prostackich prowokacji i to wszystko. A w Polsce, mam wrażenie, jest taki kocioł, no, jakbyśmy się, nie wiem, co najmniej zbierali do powstania listopadowego czy do powstania styczniowego. Ten czynnik medialny namieszał tak mocno, oczywiście prócz głównego problemu, czyli to, w jaki sposób są skonstruowane te wszystkie, pożal się Boże, liberalne demokracje, które w, w chwili mniejszego czy większego zagrożenia no, mają związane ręce poprzez takie, a nie inne zachowania w sferze, w sferze medialnej, w sferze, w sferze publicznej tych wszystkich mądrali, którzy potrafią odwrócić uwagę ludzi, zagrać na emocjach w taki sposób, że gubi się istota każdej operacji, a tą istotą jest przecież nasze wspólne bezpieczeństwo, a zajmujemy się prowokacjami struganymi, ciosanymi właśnie siekierą przez białoruskie i radzieckie, radzieckie służby specjalne. No, smutny obraz, proszę Państwa, smutny obraz. No, jeszcze raz tylko mogę powtórzyć, nie daj Boże, żeby się działo coś naprawdę ciężkiego, coś naprawdę trudnego, bo mam wrażenie, że wówczas Czarzasty by biegał, no nie wiem, na groby Armii Radzieckiej i urządzał tam spektakle w obronie ofiar polskiego reżimu i, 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 i mówił coś o wstydzie na cały świat, bo lecą kule i w Polsce dzieją się straszne rzeczy, morduje się cudownych, fantastycznych żołnierzy radzieckich na przykład. Państwo pomyślicie, że to jest jakaś hiperbola, że to jest jakaś przesada. Ja śmiem twierdzić, że to nie jest, to niestety jest realizm. To jest niestety realizm. Na szczęście taki hipotetyczny realizm, bo mam nadzieję, że do jakichś takich stricte militarnych akcji zaczepnych z tamtej strony nie będzie, bo to jest w tej chwili współcześnie nieopłacalne. To też jest jakby błogosławieństwo z drugiej strony całego tego imposybilizmu, żeby za, zacytować klasyka. No tak czy inaczej, proszę Państwa, po jednej stronie mamy całkowicie idiotyczne, infantylne, a mam wrażenie, że motywowane w najgorszy z możliwych sposobów znanych polskiej, z polskiej historii, żeby już się nie, nie odwoływać tutaj do Targowicy, bo ktoś tam słusznie powiedział, że w przypadku ludzi Targowicy to to trzeba im, to, to, to ich nie należy obrażać, porównując do tych współczesnych aktywistów lewicowych. To mam wrażenie, proszę Państwa, że to wszystko stoi, stoi na głowie i taki, przecież nie mały kraj jak Polska, no może nie potęga, może nie imperium, ale wobec tych wszystkich mechanizmów demokratycznych, no i przede wszystkim medialnych jest praktycznie bez, bezbronny. Natomiast te państwa, które, za którymi ja nie tęsknię, za których polityką ja nie tęsknię, ale w tym wymiarze obronnym, militarnym mają gigantyczną przewagę, ponieważ mają praktycznie swobodną rękę i szereg możliwości do wykorzystania w dowolnym momencie i w dowolny, w dowolny sposób. No tak to, tak to niestety, niestety yy, współcześnie wygląda, bo jeszcze pół wieku, pół wieku temu wyglądało to zupełnie inaczej. No i na tym tle, proszę Państwa, jak zwykle nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Dzieje się na granicy białoruskiej nic dobrego, ale nie popadajmy też w histerię, że to mamy do czynienia z jakimś stanem wojennym czy, czy z akcjami paramilitarnymi. Nic, nic takiego tam, nic takiego tam nie dostrzegam. Trzeba tam po prostu zaprowadzić realny porządek, zaczynając od budowy porządnego płotu, a nie jakiegoś, jakichś zasieków jak przy kartoflisku na, na dziki, bo to mniej więcej to mi się kojarzy, zwłaszcza w tym krajobrazie przy lesie. Tutaj podobne historie przy, przy moich lasach też widziałem u rolników, no może nie aż taki drut ten wojskowy, ale, no ale mniej więcej coś podobnego. To, to, to oczywiście może sforsować nawet bardziej rozwinięte dziecko, a co dopiero taki inżynier czy lekarz z, z Iraku lub innego państwa arabskiego. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.